Siemanko, dzień dobry, KryptoBroda z tej strony. W dzisiejszym materiale omówimy sobie ostatnią misję Argent Xplorer. Następnie zrobimy taką małą misję na Starknet Quest oraz pomyślimy sobie, co dalej, jako iż jest to ósma misja, czyli ostatnia. Zanim przejdziemy do ósmej misji, czyli Dappland, czyli ocenę aplikacji, cofniemy się na chwilę o tydzień do tyłu i omówimy sobie Avenue, ponieważ jako że wypadło to na taki dosyć duży zator sieci Starknet i nie każdemu mogły przejść transakcje i tak dalej. Programiści tutaj, zespół deweloperów ogłosił update i podzielili otrzymywanie NFT-ka na dwie części. Ci, co zrobili, mogą już odebrać. Tym, co nie przeszło albo przeszło po dacie, mają czas do aktualizacji systemu, która odbędzie się w lutym, dokładnie w lutym, w lipcu, przepraszam, dokładnej daty tutaj nie znamy, także jeśli nie zaliczyło Ci tego zadania, nie możesz odebrać NFT-ka numer 7. Ja na przykład nie mogę, zrobiłem sobie to później, czekam teraz na to, aż będę mógł odebrać go w drugiej, że tak powiem, turze. Tak jak tu widzicie, macie batch 1 i batch 2. Jeśli będzie on już gotowy do odbioru, na pewno poinformuję Was na kanale Maniaków Biznesu w standardowej zakładce. Jeśli jeszcze Cię nie ma, link znajdziesz w opisie. Serdecznie zapraszam do dołączenia i aktywnego uczestnictwa. A teraz wrócimy sobie do Dapplandu. Przechodzimy na stronę, łączymy się standardowo naszym portfelem. Jak widzicie, mamy tutaj do oceny kilka aplikacji, deksów i tak dalej. Wybierzemy sobie coś, co działaliśmy podczas tej kampanii. O, brick, czyli te klocki. Pamiętacie tego ludzika? Czy każdy mógł też zrobić sobie coś innego. Jest rating. Ocenimy, damy mu 5 gwiazdek, niech będzie. Ok, no i tu zadanie z kategorii tych prostych mamy zaliczone. Przejdźmy sobie dalej. Kolejną misją, którą dzisiaj zrobimy, jest to Starknet ID, Starknet Quest. My już robiliśmy tutaj do odbioru, mieliśmy coś innego NFT-ka drugiego. Drugi już jest wycofany, teraz mamy tutaj trzeciego. Zarejestruj domenę lub subdomenę. Klikamy Verify. Jeżeli robiliśmy tutaj zadanie na kampanię Argent X, to ta gra z samolocikami, nie wiem, czy pamiętacie, ale ona już nas tutaj Upoważnia, że tak powiem, do odbioru. Na początku można było tam zarejestrować domenę, później były problemy przeciążenia sieci i tak dalej. I wtedy wystarczyło zarejestrować subdomenę, także to przechodzi. Natomiast te zadania społecznościowe nawet nie musicie sobie robić, tylko kliknijcie, zamknijcie stronę, poczekajcie chwilę, one zostanie zaliczone. Ok, jak już skoczył Wam ptaszek, klikamy Get Reward. Standardowo potwierdzamy to na naszym portfelu Argent. Tutaj wyszło fee 18 centów. W zamian za to dostaliśmy kolejnego NFT-ka do kolekcji. Jako że dzisiaj zrobiliśmy ostatnią misję z kampanii Argent i teraz co dalej? I jako że na czas na odbiór NFT-ków jest około roku czasu, a zadania były bardzo proste, myślę, że warto wejść jeszcze na stronę Starknet Ecosystem. Mamy tutaj wypisane wszystkie aplikacje, wszystkie strony i tak dalej dostępne na sieci Starknet. Ja tutaj proponuję sobie wybrać tylko te z mainnetu, czyli te, co będą miały tutaj u góry zresztą napis live. W tym celu kliknijcie sobie tutaj guziczek, się Wam zaświecę. No i po kolei róbcie sobie tam, wracając powiedzmy co tydzień, co dwa lub raz na miesiąc. Wejdźcie w parę aplikacji, przeklikajcie, w ten sposób będziemy sobie nabijać ilość transakcji oraz wolumen. Poza tym polecam zainteresować się portfelem Bravos. On też ma gdzieś tam kampanię, ale że tak powiem, znalazłem ją niestety w trakcie, to był trzeci czy czwarty tydzień, także postanowiłem po prostu odpuścić i na końcu zainstalować go i przeklikać sobie wszystkie lub większość aplikacji właśnie dostępnych w ekosystemie. Ja tutaj będę szczytywał sobie ten portfel, jako że wiem, że on jest bezpieczny z ziarenka seedów od Argent. Jeżeli ktoś z Was ma jakąś obawę, to on nie musi szczytywać, zimportować sobie konto, tylko może po prostu założyć nowe konto. Wtedy wiadomo, że po prostu startuje od zera, a te osoby, które sobie szczytają z seedami, zimportują konto, już tam jakąś liczbę transakcji mają, a na pewno będą mieli też również to, że korzystają z drugiego portfela. Portfel ten jest dostępny zarówno na nasze smartfony, na Androidzie oraz iOSie, jak i Chrome, Firefox, także dostępny na przeglądarce. Ja na pewno będę działał przeglądarkowo.
No i myślę, że to na ten moment wszystko na dzisiaj. Obserwujcie kanał Maniaków Biznesu. Tam niektóre mniejsze akcje wchodzą na bieżąco, a także zostaw tutaj subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz dla zasięgu i do zobaczenia w kolejnym materiale. Z fartem, cześć!